Cześć widzowie! Ostatnio na tym kanale sporo analizuję Q&A i nie inaczej będzie tym razem. Dziś skomentuję tematy, którymi podzieliła się Kinga Banaś, czyli drugi projekt wujka Łukiego i była dziewczyna Mortalcia. Zapraszam. Kinga tworzy dość samodzielny content. Oczywiście nie byłoby jej w tym miejscu, gdzie jest, gdyby nie jej udział w pierwszej edycji programu do produkcji minionków i innych influencerów. Jak pewnie pamiętacie, nie wygrała, ale i tak tworzy i działa z nimi. Wujek Łuki zauważył w niej największy potencjał. Na początku była tylko dodatkiem do galopującego kanału Fusialki i powoli rozwijała swój kanał. Długie te Q&A i szczerze trochę za dużo było w nim filozofowania. Ja raczej pominę te lanie wody i egzystencjonalne tematy, tak by was nie zamulić za mocno. Bo ja słuchając całość trochę przysnęłem. <laughs>
Myślałaś o tym, że Łukasz to ktoś więcej niż przyjaciel oraz czy było kiedyś cokolwiek romantycznego między tobą a Łukaszem?
Tego pytania nie mogło tu zabraknąć. W dwie ostatnie podróże marzeń pojechali razem. Najpierw większą grupą na Bali, a później sami do Stanów. Nie dziwię się, że widzowie tak łatwo ich shipują.
Nigdy w życiu nic między nami romantycznego nie było, kompletnie, nigdy też się nad tym nie zastanawiałam, ale jeżeli mam być z wami szczera, to nie spodziewałam się, że w ogóle będziemy tak dobrymi przyjaciółmi.
Oni chyba serio są tymi przyjaciółmi. Nie widzę sensu, by było inaczej. Fakt. Sporo razem nagrywali. Łuki domyślam się, że pełni taką funkcję wujka dobra rada, bo jednak zjadł zęby na YouTubie i na pewno można się sporo od niego nauczyć. I wspólna pasja ich łączy. Dobrze, że to wyjaśniła raz na zawsze.
No to mam dla Was ciekawostkę, że Łukasz to zresztą ma tam kogoś na oku.
Według mnie kandydatka numer 1 to jedna z sióstr Buczek. Nie wydaje mi się, że mógłby to być ktoś spoza ich grona. Raczej szybko się nie dowiemy. Lepiej dla niego, gdyby to była osoba z zewnątrz, która nie śledzi internetu, ale znając Łukiego, to raczej następna influencerka. Oby nie.
Oczywiście jestem singielką, z nikim się nie spotykam, nie jestem w żadnej relacji, z nikim nie piszę, totalnie nic. Wiecie, ja chciałabym, żeby ta relacja, ta miłość przyszła po prostu do mnie naturalna, także też nie mam na to jakiegoś ciśnienia. Po prostu wiem, że to przyjdzie samo, ale no tak naprawdę jak sobie o tym pomyślę, to ja w sumie to szczerze nawet nie chciałabym być teraz w żadnej relacji.
To tylko pokazuje, że jest mocno zraniona i ten związek z Mortalciem ją porządnie przetyrał. Influ mają trudniej, bo nigdy nie wiedzą, czy intencje drugiej strony są czyste i na przykład czy ktoś po prostu nie leci na jej fame. To jeden z minusów popularności. Widać, że polubiła siebie, a to jest mega ważne. Jest młoda, więc ma dużo czasu. Do niej lepiej by pasował ktoś taki jak Bartek Kubicki, czyli stabilniejszy i poukładany człowiek.
Nie jesteśmy z Kasią <laughs> pokłócone, zaznaczmy to sobie. Na początku tego roku ja i Łukasz byliśmy tak naprawdę w takim samym stanie. W sensie, wiecie, Łukasz wtedy nadal przeżywał swoje rozstanie z Kasią, no a ja wiadomo byłam świeżo po moim rozstaniu z Patrykiem, przez co my po prostu zaczęliśmy się, no wiecie, tak naturalnie w tym wzajemnie wspierać właśnie ze względu na te wspólne tematy, które mieliśmy.
Sporo tych rozstań tam było ostatnio. Łuki z Fusiałką, Mortalcio najpierw z Kartoni, potem z Kingą i kumam, że faktycznie mogli siebie rozumieć lepiej w tamtym czasie. Jak widać zadziałało i po Kindze widać, że to przepracowała. Na tej wzajemnej pomocy i zrozumieniu zbudowali porządne podwaliny pod przyjaźń. Ciekawe, czy ona oddaje też procent. Z tego co wnioskuję, wygląda jakby nie oddawała. Albo jest jedyna, która tak ma, albo to jednak papierowa przyjaźń.
Wiecie, raz tutaj Łukasz się czuł niekomfortowo, że ja na przykład widzę się z Kasią, kiedy on chciał się akurat ze mną spotkać. Później, nie wiem, raz powiedziałam coś Łukaszowi, co nie wiedziałam, że jest jakieś istotne dla Kasi. No i Kasia stwierdziła, że po prostu nie da się za bardzo utrzymywać znajomości na takim poziomie, jak ja trzymam się mimo wszystko też z Łukaszem, ale nasza relacja jest i tak mimo to normalna.
Kasia to widać, że jest bardziej zamknięta i pewnie wolała odstawić osoby z jego otoczenia, by szybciej zapomnieć. Czy tam nie było spięcia? Myślę, że było i to nie jedno, ale takie dramy nic by im nie dały. Ona lubi go bardziej i okej. Nie okej byłoby, gdyby jednak od razu zostali parą. Te relacje jak na grupę ponad 30 influ i tak dobrze wyglądają. Chęć osiągnięcia sukcesu dobrze ich spaja.
To kosztuje ogromne ilości pieniędzy. Ja ten pierwszy mój odcinek z Kinią pod dachem oczywiście sfinansowałam w całości ze swojego portfela. No i wiecie, przez to, że to tak dużo kosztuje, no to chciałam znaleźć sponsora na te odcinki. No i naprawdę ciężko jest go znaleźć.
Tego najbardziej mi szkoda. To byłby przełomowy content i mógłby z niej zrobić nawet jedynkę na YouTubie. Ta wersja internetowa Nasz Nowy Dom byłaby propsowana przez wszystkich. Jednak by to się spięło, musiałaby mieć współpracę z kilkoma dużymi firmami. Ja wierzę, że za jakiś czas wróci do tego remontowania pokoi widzów. Kto wie, może jak Książulo będzie zmieniał content, to się tym zajmie. Jego byłoby na to stać. A najlepiej jak zrobiliby to razem.
Z Patrykiem no nie mam w ogóle kontaktu, celowo też nie śledzę, co tam się u niego dzieje i w ogóle nie oczekiwałam, nie byłam totalnie zaskoczona i nie wiem w sumie też z jakiego powodu miałby mi w ogóle on okazać jakieś wsparcie przy tej operacji, czy tam przy jakiejkolwiek innej sytuacji.
Po tej mowie ciała widać, że ona nic od niego już nie oczekuje. Tam musiało być burzliwe rozstanie. Z drugiej strony i tak wiedział co u niej, bo mają tych samych znajomych, więc na pewno mu powiedzieli. Ciekawe, czy w ogóle o to ich zapytał. <laughs> To już zostanie jego słodką tajemnicą. Mi wydaje się, że on po prostu chciał odciąć ją na maksa. Na pewno się pokłócili jakoś super mocno i dlatego nie chcą już siebie widzieć więcej. Myślę, że on ma ją teraz gdzieś. I ona nie powinna go tłumaczyć.
Niewiele jej to daje. Dobrze, że w szczery sposób to wytłumaczyła i już nie ma niedomówień. Bez sensu jest cały czas gdybać, czy oni tam wrócą do siebie, czy utrzymują ze sobą kontakt. Lepiej dla nich obojga, jak nie są razem. Myślę, że oni oboje zyskują na tym i moim zdaniem nigdy nie powinni nawet przez chwilę pomyśleć, żeby do siebie wrócić.
My się <laughs> nie dogadywaliśmy. Wiecie, no coraz bardziej się po prostu od siebie oddalaliśmy i w pewnym momencie zaczęliśmy się po prostu wzajemnie irytować. Ja jego, on mnie, zaczęliśmy się kłócić. No i mimo, że ja na tamten moment ogromnie kochałam Patryka, to postanowiłam, że no kurde, no że ja nie potrafię tak dalej, że ja nie chcę, żeby tak moje życie wyglądało, że ewidentnie to nie jest dla mnie osoba i ja też nie jestem osobą dla niego. No i po prostu się rozstaliśmy.
No tak, miłość to nie wszystko. Teraz pobawię się trochę w adwokata diabła i myślę, że on był po prostu pod wielką presją. Masa hejtu plus pogoń za liczbami na pewno nie pomogły. Bardziej do niego pasowała kartoni. Temat zamknięty. Mortalcio ostatnio ma wyświetlenia najlepsze chyba w całym uniwersum. Uderza mu lekka sodówka i domyślam się, że niedługo może być o nim dość głośno. Oby znowu nie robił publicznego związku, bo to mu naprawdę nie wychodzi. Teraz ma mniej hejtu i ta rozrywka, którą robi z Postim, jest naprawdę spoko. Sam lubię, jak oglądają i robią tiktokowe bingo z jakimś gościem. To uniwersum jest mocno skomplikowane. Udawane reakcje, nieudawane uczucia. Jeśli widzą, to się miesza, to im tym bardziej. I trzeba tam mieć naprawdę mocną psychę, by brać udział w tym wyścigu szczurów. Zawsze jest coś za coś. Dzięki, że zostałeś do końca. Jeśli przeoczyłeś, to sprawdź te filmy, które wyświetlają ci się na ekranie. Zostaw suba i łapkę. Miłego dzionka. Pozdro.